W świecie rozrywki jak zwykle doszło do wydarzeń, które poruszyły fanów na całym świecie. Film Wish spod skrzydeł Disneya okazuje się być finansową klapą. Premiera Minionków 4 już niedługo, czy tak jak 2 lata temu również pójdziemy w garniturach? Bluey zdobywa ogromną popularność, również została opublikowana pierwsza wersja SpongeBoba z 1989 roku w postaci komiksu, który przez 30 lat był zaginiony i wszystko na to wskazuje, ale już w czerwcu tego roku zostanie ogłoszony kolejny sezon Gumballa. Cześć, ja jestem Cyprian i zapraszam do oglądania dzisiejszych kreskówkowych newsów. Zapnijcie pasy, bo z dzisiejszym odcinkiem rozpoczynamy co dwutygodniowy przegląd newsów ze świata filmów i seriali animowanych. Zacznijmy od filmu Disneya z 2023 roku, który lekko mówiąc nie zebrał dobrych opinii i nie spodobał się wielu fanom. Jednak to nie wszystko, gdyż ta produkcja odnotowała ogromną stratę. 22 listopada zeszłego roku, blisko setnej rocznicy swojego powstania, Walt Disney Animation Studios wydało swoją 62. produkcję, w której to pokładali ogromne, wręcz przeogromne nadzieje. Mowa tu oczywiście o Wish. Film opowiadający o nastoletniej bohaterce oraz jej starciu z potężnym czarnoksiężnikiem miał być ukoronowaniem 100 lat istnienia marki. Został w niego włożony, no, znaczny, wręcz ogromny budżet wynoszący około 200 milionów dolarów, co nawet jak na dzisiejsze standardy kinematografii jest, no, pokaźną sumką. I uwaga, box office filmu, czyli jego zarobek, wyniósł 255 milionów dolarów, co teoretycznie umieszcza go w jakiejś czołówce filmów, które zarobiły dużo. Natomiast jeżeli spojrzymy też na inne wydatki, ile to kosztowało, to ajajaj. Dochodzą bowiem jeszcze koszty marketingu, które wynoszą mniej więcej około 100 milionów dolarów. 100 milionów dolarów, okej? Co finalnie sprawia, że Wish to finansowa wtopa. I cała strata po podliczeniu wszystkiego jest szacowana na około 130 milionów dolarów. Należy pamiętać, że te szacunki trzeba brać z pewnym dystansem, ciężko jest określić tak dokładnie, dokładnie. Jednak jest to ogromna strata tak czy siak. Wish ze swoją kolosalną porażką finansową trafił na czwarte miejsce w rankingu w kategorii najgorszy film animowany 2023. Nadchodząca w tym roku w listopadzie Moana 2 jest najbliższą produkcją studia i być może uda się jej odwrócić ostatnią gorszą passę Disneya. Zważywszy, że część pierwsza Moany do dziś cieszy się ogromną popularnością. Strat nie powinien jednak wykazać nadchodzący film ze studia Illumination, czyli oczywiście czwarta część Minionków, a najdokładniej Minionki i Gru pod przykrywką. Premiera w Polsce planowana jest już na 3 lipca, a ostatnio mogliśmy ujrzeć nowy zwiastun kolejnej części. Chyba trzeba szykować garnitur i mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. W kolejnej zapowiedzi produkcji Illumination możemy ponownie zobaczyć znanych nam już z poprzednich części bohaterów, oczywiście z Minionkami na czele, które w najnowszej części serii mają stanąć do walki z niezwykle groźnym superprzestępcą, jakim jest Maxim Lemar. No i słuchajcie, ten przeciwnik ma być na tyle silny, że do zwalczenia go muszą ściągnąć tego szefa agencji, co sobie poszedł na emeryturę. Jak możemy zobaczyć w zwiastunie, Minionki, by pokonać nowy czarny charakter, zostają poddane eksperymentowi naukowemu, który jawnie zainspirowany jest genezą zrodzenia się kultowego z kin i komiksów Kapitana Ameryki. Finalnie 5 minionków zostaje obdarowanych supermocami, Na wzór znanych nam bohaterów i jestem ciekawy, jak będzie wyglądała walka między nimi a tym złoczyńcą. A przysięgam, znaczy jeżeli gdzieś w tle poleci banan, no to tak, no film z automatu się udał, co nie? Co mi tu lata? Z racji, że premiera jest już niedługo, to jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy pamiętacie, jak ogromny był hype, gdy 2 lata temu wchodził film, jak on się nazywał? A Minionki Wejście Gru, okej, <laughs> zapomniałem. I fani zorganizowali całą akcję, w której szli ubrani w garnitury, no piękne stroje, smokingi, niektórzy nawet w jakieś fraki. I wiecie, oni przychodzili, jakby byli ubrani na jakąś wielką, prestiżową galę. O tym trendzie pisało pełno mediów i jestem ciekawy, czy w tym roku również to się powtórzy, dlatego jeżeli również jesteście fanami Minionków i wybieracie się na premierę, to co wy na to, że kurde, zróbmy to po prostu i tyle. Śledźcie mój kanał, bo być może z okazji tej premiery zrobimy coś ciekawego, mam jeden pomysł. A kto śledzi mój kanał, nigdy nie zobaczył na nim Bluey. Dlaczego? Bo nie ukrywam, dopiero ostatnio zwróciłem uwagę na ten program i pewnie też wielu z was zaraz pyta, ale jakby co to jest Bluey? Żeby pokazać wam skalę, filmy wrzucane przez niektórych youtuberów, także z Polski, na temat Bluey mają setki tysięcy wyświetleń. Jest to wręcz nowy Gumball z Disneya w cudzysłowie i stał się naprawdę przeogromnym hitem. Wręcz w poprzednich latach nie było widać, aby jakakolwiek kreskówka z tych nowszych na tyle wybiła się do góry i stała się tak mainstreamowa. Bluey, a w polskim tłumaczeniu po prostu Blue, to stworzony przez Joe Bruma w 2018 roku australijski serial animowany, emitowany na Disneyu. A po raz pierwszy został wyemitowany na ABC Kids. Bluey stał się tak popularny, że już na początku 2023 roku mogliśmy zobaczyć zestawienie, w którym znajduje się na topce najbardziej streamowanych seriali w 2022 roku. W Polsce dopiero od niedawna ten serial wystrzelił. To dlaczego tak się stało, zasługuje na osobny film. W swojej rodzinnej Australii serial ten stał się tak popularny, że w sprzedaży zaczęły pojawiać się liczne gadżety z serialu Bluey. Stworzono nawet grę na konsolę. Ponadto podobizny z tego serialu zaczęły pojawiać się na paradach. A na początku 2023 roku serialowa matka Bluey, Chili, pojawiła się na okładce magazynu In Style Australia, gdzie opisano ją jako postać ikoniczną dla Australii. Ktoś zapyta, dlaczego o tym mówię. Wydaje mi się to bardzo ciekawym fenomenem. Pojawiła się bańka, w której Bluey jest niezwykle popularny i niektórzy mówili, że kreskówki umierają, okej? Już kreskówki padają. A tutaj cyk, idzie do góry. Natomiast ogrom ludzi zupełnie nigdy o tym nie słyszało, tylko może gdzieś widziało zdjęcie, bo przewinęło się jako mem. Dlatego jeżeli chcesz jakiś film o Bluey na moim kanale, to napisz w komentarzu. Przejdźmy teraz do SpongeBoba i wielkiej bomby, jaką otrzymali fani. Wielu z was nie wie, ale zaczątkiem SpongeBoba jest komiks z 1989 roku o nazwie The Intertidal Zone. I komiks ten przez lata funkcjonował jako takie lost media, czyli jakieś dzieło popkulturowe, które zaginęło w czeluściach telewizji czy internetu. Ktoś słyszał, ale nigdy nie widział. Natomiast w końcu, po ponad 30 latach, mamy możliwość zobaczenia historii SpongeBoba na własne oczy i to, jak to się stało, jest, no, niezwykle inspirujące. W kwietniu tego roku rysownik Christian McCourt obwieścił na swoim profilu na Twitterze, że dostał w prezencie od przyjaciółki komiks zatytułowany Intertidal Zone autorstwa Stevena Hillenburga, który jest niczym innym jak początkiem historii każdemu znanej sympatycznej gąbki.
McCord dowiedział się, że to, co otrzymał, jest zasadniczo dostępnym dla jakichś 5 osób na świecie na krzyż Lost Media, więc zdecydował, że wrzuci całość do sieci i teraz na internetowym archiwum każdy z nas może za darmo przeczytać historię, która zapoczątkowała SpongeBoba. Pomyślcie, ile to było lat temu. W komiksie już możemy zobaczyć bohaterów, którzy ewoluowali w znane nam postacie. Jest na przykład Patryk Rozgwiazda, Gacuś, no i oczywiście sam SpongeBob, tylko że w komiksie nazywa się Bob the Sponge. Najwidoczniej wystarczyło zamienić kolejność słów i tyle. Na koniec odcinka chciałbym się zająć jeszcze tematem kultowej, no, przynajmniej na pewno dla mnie, kreskówki z Cartoon Network i mowa tutaj oczywiście o popularnym, niesamowitym świecie Gumballa. W 2021 roku mieliśmy okazję usłyszeć duże zapowiedzi. Pierwszą z nich była informacja o filmie pełnometrażowym. Drugą informacją było to, że powstaje serial i produkcją miało zająć się słynne studio Hanna-Barbera. I niestety plany, jak to plany, różnie z nimi bywa, nie zawsze się spełniają i część z nich może trafić do kosza albo do jakiejś zamrażarki, to takiej solidnej. Tak, obie te zapowiedzi może nie tyle co się nie spełniły, ale zostały znacznie rozciągnięte w czasie i pomiędzy nie dostawaliśmy praktycznie żadnych nowych informacji. Jednak nareszcie, po 5 latach czekania, być może dostaniemy to, na co tak wielu z Was czekało. W pierwszej połowie czerwca tego roku, czyli no już za chwilę, odbywa się Annecy Festival we Francji, będący naprawdę dużym wydarzeniem, jeżeli chodzi o branżę kinematografii, filmów, oczywiście animowanych. Warner Bros., właściciel Cartoon Network, ma nam opowiedzieć o swoich wielkich planach, w tym co bardzo prawdopodobne, przyszłości niesamowitego świata Gumballa. Z jednej strony jest owiany wielką tajemnicą, co tam usłyszymy, natomiast przenikają różne plotki. Wskazują, że albo usłyszymy jakiś konkret, albo wręcz, że będziemy mogli ujrzeć jakiś teaser czy zapowiedź powrotu albo rebootu serii. I to już w czerwcu. Jak czytamy w renomowanym amerykańskim tygodniku Variety, jeden z najpopularniejszych seriali Cartoon Network Studios z 2010 roku, Niesamowity Świat Gumballa, zostaje wznowiony przez Hanna-Barbera Studios Europe. Producenci wykonawczy Ben Bocquelet, no, czyli twórca Gumballa, Matthew Layzell, producentka Emma Fernando, kompozytor Xav Clark i wiceprezes do spraw serialu Hanna-Barbera Studios Europe Sarah Fell połączą siły, aby rzucić okiem na produkcję długo oczekiwanego powrotu serialu. Tak, jakby też to słyszycie. I to nie wszystko. Tygodnik wrzuca nam także zdjęcie promocyjne niesamowitego świata Gumballa od Hanna-Barbera Studios. I ktoś pomyśli, ach, a to w sumie nic nie znaczy. No dobra, ale co powiecie na to, że to samo zdjęcie zostało ustawione w tle przez Bena Bocqueleta, czyli znanego nam twórcę kreskówki. Ojciec postaci Gumballa ma sprawować nad tym pieczę, co najpewniej oznacza, że zostanie nam dostarczona taka jakość, jaką zawsze mieliśmy i to w tej charakterystycznej estetyce. Jednak czy w czerwcu na pewno dowiemy się, co dalej z Gumballem? To już pokaże czas, fani by na pewno nie wybaczyli kolejnej obsuwy o 5 lat. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, co dalej z Gumballem i co tam się w tej Francji działo, to zostaw suba na moim kanale do kolejnego odcinka. No i cześć.